Cześć, pięć słów dziennie w 60 sekund. Powtarzajcie proszę. Być zain. Zain. Mówić sprejken, sprejken. Rozmawiać praten, praten. Powiedzieć zechen, zechen. Wiedzieć wejten, wejten. Być zain. Mówić spreken, rozmawiać, praten, powiedzieć, zechen, wiedzieć, wejten. To wy jest takie miękkie. Wejten, wejten, nie wejten, wejten. Zijn spreken, praten, zechen, wejten. Zijn spreken, praten, zechen, wejten. Zijn spreken, praten, zechen, wejten. Pozdrawiam.